Dlaczego małe kanały się nie rozwijają? Dlatego, że popełniają cały czas te same błędy. A co to za błędy? O tym opowiem w dzisiejszym filmie. Pierwsza rzecz to zbyt duże skupienie na tym, aby osiągnąć tysiąc subskrybentów, cztery tysiące godzin, czyli ten próg, dzięki któremu możemy włączyć monetyzację na naszym kanale. Ym, oczywiście, jeśli chcemy zarabiać na tworzeniu swoich filmów, no to staramy się, żeby te liczby rosły. Jednak nie możemy się skupiać tylko i wyłącznie na subskrybentach, zdobywaniu tych liczb, żeby one rosły. Musimy się skupiać na tym, aby tworzyć wartościowe filmy, bo tylko dzięki temu, że będziemy tworzyć fajne filmy dla naszej publiczności, będą nam rosły godziny i będą nam rosły subskrypcje. Tak więc odwracamy tą kolejność. Najpierw skupiamy się na dobrych filmach, a liczby przyjdą zaraz po tym. Kolejna rzecz, przez którą małe kanały często mają problem z rozwojem, to za duże skupianie się na tym, że na samym początku mają mało wyświetleń. Każdy początkujący kanał ma malutkie wyświetlenia na samym początku. Każdy kanał, który dopiero się zaczyna rozwijać, startuje z zerem subskrybentów. Później ma jeden, dwa, dziesięć, pięć, sto. Podobnie z wyświetleniami. Na początku ma zero, później dziesięć, później sto, w końcu ma tysiąc wyświetleń. No i to już jest nasze wow, no bo mamy tysiąc wyświetleń. Natomiast na początku te liczby są małe i jeśli chcemy tworzyć nasz kanał w długim okresie czasu, myślimy o tym, żeby to była może nasza praca, więc będziemy to robić latami, nie możemy aż takiej dużej uwagi przykuwać do tych małych liczb na samym początku. Wracamy do tego, co powiedziałam przed chwilą. Staramy się tworzyć jak najlepsze filmy, a wtedy przyjdą i wyświetlenia, i subskrybenci. Kolejna rzecz, dlaczego małe kanały często upadają, to dlatego, że nagrywają kilka filmów, trzy, pięć, dziesięć i oczekują nagłego sukcesu. Często powtarzane zdanie mister Beasta to jeśli chcesz rozwijać swój kanał, nagraj sto filmów, przy czym każdy kolejny film niech będzie lepszy od poprzedniego, coś poprawiaj, coś udoskonalaj i dopiero po tych stu filmach możesz siąść na poważnie, zrobić analizę swojego kanału. I teraz jeśli rozbijemy te liczby w czasie, rok ma pięćdziesiąt dwa tygodnie, mamy tu sto filmów, tak więc publikujemy przez dwa lata jeden film tygodniowo i cały czas udoskonalamy nasz kanał, poprawiamy nasze filmy, robimy lepsze miniaturki, lepsze tytuły, poprawiamy całą edycję filmu, uczymy się nowych efektów, dodajemy fajne dźwięki i zobaczycie, że jeśli będziecie to sukcesywnie wprowadzać w życie, to wasz kanał będzie się rozwijał, ale nie możecie oczekiwać, że nagle wasz kanał wybuchnie i będziecie nowym mister Beastem, jeśli opublikujecie trzy i to jeszcze bardzo słabe filmy. Kolejny powód, dla którego powinniście nagrywać dużo filmów i je cały czas udoskonalać, To tutaj cytat Richarda Bransona, jednego z najpopularniejszych biznesmenów na świecie. Powiedział kiedyś, że im szybciej poniesiesz porażkę, tym lepiej, bo szybciej wyciągniesz z niej wnioski i nauczysz się czegoś nowego i będziesz mógł poprawić swój biznes. Podobnie jest z YouTube'em. Im wcześniej zaczniecie, będziecie nagrywać filmy, będziecie coś poprawiać, udoskonalać, publikować, nagrywać, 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 tym szybciej zobaczycie, co działa, co się podoba waszym subskrybentom, waszym widzom, co się nie podoba, kiedy filmy radzą sobie lepiej, kiedy gorzej, jaka tematyka, jakie miniaturki. I dzięki temu, że będziecie nagrywać tych filmów więcej, będziecie je poprawiać, to wasz kanał będzie się lepiej rozwijał. Ale aby to osiągnąć, no to musicie nagrywać, nagrywać, nagrywać. Nie możecie oczekiwać, że wasz kanał wybuchnie po trzech filmach, tak jak wspomniałam wcześniej. Kolejna rzecz, która pozwoli Wam się rozwinąć jako małemu kanałowi, który dopiero zaczyna, to musimy słuchać naszych widzów, czytać komentarze. A jeśli macie mało komentarzy, no to warto zapytać jakieś zaprzyjaźnione, bliskie osoby, może jakieś osoby z rodziny, ale tu musi być pewność, że te osoby będą z Wami szczere i szczerze powiedzą Wam, co im się w danym filmie podoba, co im się nie podoba i z tych informacji trzeba wyciągać wnioski. Cały czas prosicie mnie, abym wróciła do serii oceniania kanałów na transmisjach na żywo. Ja już się powoli do tego zbieram, próbuję zorganizować czas, żeby robić to regularnie raz w tygodniu, ale co widzę? Zgłaszają się ponownie kanały, które były już oceniane rok temu, a nawet więcej, półtora roku temu chyba robiłam tą serię i ja widzę, że tam się nic nie zmieniło. Tak więc jeśli chcecie poprawić swój kanał, jeśli chcecie, żeby wasz kanał się rozwijał, to gdy otrzymujecie od kogoś jakąś opinię, także od bliskich, którzy mówią Wam, że warto by było to czy to poprawić, bo jest kiepskie, bo na pewno Wasze bliskie osoby źle Wam nie życzą, chcą, żeby Wasz kanał się rozwijał, podobnie jak ja, dając Wam jakieś rady, ja chcę tylko i wyłącznie, aby Wasz kanał rósł, żebyście zdobywali coraz więcej subskrybentów i wyświetleń. Tak więc warto takie rady wprowadzać w życie. A jeśli nie poprawiacie nic na swoim kanale, dalej publikujecie kiepskie filmy, macie kiepskie miniaturki, nie możecie się spodziewać, że będą super wyniki. Pozostając w temacie poprawiania rzeczy, miniaturka. Ile razy spotkałam się z tym, że miniaturka jest po prostu byle jaka, robiona na ostatnie pięć minut. Widać, że jest tam po prostu napchane elementów, jest niestarannie zrobiona, w ogóle nie jest sprawdzony rynek, co się dzieje aktualnie na YouTubie, jakie miniaturki się klikają, czy w ogóle ktokolwiek będzie w stanie stwierdzić, o czym jest wasz film, gdy kliknie w tą miniaturkę. Tak więc robienie dobrej miniaturki to jest bardzo, bardzo ważna sprawa. O tym już wiele razy wspomniałam w wielu filmach, aby był dobry tytuł miniaturka, bo dzięki temu ktoś kliknie na wasz film. Bo jeśli zaczniecie starać się robić coraz lepsze filmy, ale w dalszym ciągu będzie słaba miniaturka, to nikt waszego super filmu nie obejrzy. Tak więc miniaturka tutaj jest podstawą.
I jeśli chodzi jeszcze o te miniaturki, to musicie sprawdzić, jakie miniaturki w miarę radzą sobie w waszej niszy, ponieważ co innego będzie na kanałach rozrywkowych, co innego na kanałach beauty, co innego na gamingowych. Każda z tych nisz rządzi się tutaj swoimi prawami i w jednym miejscu lepiej będzie sobie radzić kolorowa, wyrazista miniaturka, a na przykład na kanałach beauty takie pastelowe, bardziej stonowane kolory są lepsze, tak? Więc tutaj musicie sobie zrobić analizę rynku, zobaczyć, co największe kanały właśnie w waszej niszy publikują, jakie mają miniaturki, no i jak sobie radzą i tego typu rzeczy wprowadzać na swój kanał. Kiedy już popracujecie nad filmami, popracujecie nad miniaturkami, będą coraz lepsze i lepsze, będziecie mieć coraz więcej wyświetleń, to warto wtedy patrzeć na statystyki waszego kanału. Jeśli wejdziecie do YouTube Studio, tam macie ogromną ilość informacji, wręcz przytłaczającą czasami, dlatego na samym początku warto zwrócić uwagę na dwie podstawowe rzeczy. Pierwsze to czas oglądania. Mamy taki ładny wykres, który pokazuje, w którym momencie widzowie wychodzą z naszego filmu, wyłączają, a w którym miejscu na przykład przewijają, ponieważ mamy taki pik do góry. To oznacza, że widzowie przewijają kawałek filmu, oglądają go po raz kolejny. I właśnie na te górki i dołki warto tutaj zwracać uwagę i warto tutaj przeanalizować, w którym momencie widzowie wyłączają nasz film i tego typu błędów nie powielać w następnych filmach. No i też zobaczyć, kiedy widzowie właśnie na przykład ponownie oglądają dany moment. Oznacza to, że tu było coś fajnego i warto to po raz kolejny wykorzystać w kolejnych filmach, jeśli jest na to możliwość. A druga rzecz, na którą warto zwracać uwagę, jeśli chodzi o statystyki, to współczynnik klikalności, który mówi nam o tym, jaki procent osób, które zobaczyły miniaturkę, kliknęły w nasz film. I tutaj nie ma jakiejś złotej reguły, jaka ta, jaki ten współczynnik powinien być. Generalnie staramy się, aby był jak najwyższy dla naszego kanału, dla naszej średniej. Jeśli mamy na przykład współczynnik klikalności średnią dla kanału pięć, no to staramy się, żeby nasz następny film miał na przykład pięć i pół procent. Jeśli chodzi o YouTube, ja tu znalazłam informację na ich stronie, że średnie dla YouTube'a to dwa do dziesięć procent. Tak więc jeśli łapiecie się w tych widełkach, no to świetnie. Im film jest bardziej wiralowy, trafia do większej ilości widzów, to ten współczynnik będzie niższy, ponieważ no, jeśli docieramy do szerokiej publiczności, no to nie każdy będzie zainteresowany naszym filmem, nie każdy w niego kliknie, ale generalnie chodzi o to, aby mieć jak najwyższą średnią względem swojego kanału. Tworząc filmy, zawsze starajcie się postawić w pozycji widza. Czy wy, gdybyście byli widzem własnego kanału, to czy kliknęlibyście na daną miniaturkę? Czy zaciekawiłby Was dany temat filmu? Czy w ogóle podoba Wam się Wasz film? Jeśli Wy sami oglądacie własny film i w połowie się nudzicie, Albo dajecie komuś znajomemu i on też w połowie, no już widzicie, że zaczyna ziewać, no to znaczy, że coś tutaj jest nie tak. Tak więc zawsze starajcie się postawić w pozycji widza, czy on będzie chciał oglądać Wasze filmy i dlaczego w ogóle powinien kliknąć na Wasz film, zasubskrybować Wasz kanał, bo pamiętajcie, że YouTube to bardzo, bardzo zatłoczony rynek. Jeśli nie Wasz film, nie Wasz kanał, to są setki innych, a każdy z nas ma ograniczony czas, więc jeśli mamy pół godziny wolnego czasu, no to wybieramy tylko najlepsze z najlepszych. Dlatego mam nadzieję, że dzisiejszy film troszeczkę rozjaśnił Wam sytuację. Jeśli dopiero zaczynacie, macie mały kanał, no i Wasze wyświetlenia, subskrypcje nie rosną, no to teraz już wiecie być może dlaczego tak jest i co warto poprawić. Jeśli interesuje Was temat rozwoju kanału na YouTubie, to zachęcam do subskrypcji, bo dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. A jeśli dzisiejszy Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle nie zapomnijcie o łapce w górę, to bardzo, bardzo dużo znaczy dla tego kanału. A na dziś to tyle, cześć i widzimy się następnym razem.